Rozmawiamy dzisiaj dużo na temat zdrowia skóry i nie możemy zapomnieć o tym, że także powinniśmy pielęgnować skórę naszej głowy. Wojtku, przetestowałeś w ostatnim czasie produkty marki Balmain. Za co ty najbardziej cenisz te produkty?
Za to, że tak naprawdę możemy te produkty ze sobą łączyć, stylizują nam włosy, dodatkowo pielęgnują i dbają też również o skórę głowy.
Dlaczego to jest takie istotne dla Państwa, żeby właśnie korzystać z usług tego konkretnego miejsca?
Myślę, że to kwestia bezpieczeństwa, higieny pracy, no i myślę, że dużej wiedzy, którą posiadają wszyscy specjaliści w Skin Spa.
Wiemy, jak bardzo ważna jest aromaterapia, jak oddziałuje na nasz umysł, na nasze ciało, na nasz relaks.
Dlatego też postanowiliśmy wprowadzić perfumy. I taką marką jest Lark. Są to zapachy bardzo świeże, ale też drzewne. Atutem dużym jest to, że można je testować u nas na miejscu.
Rozmawiamy dzisiaj na temat tego, dlaczego tak ważny jest wybór odpowiedniego lekarza medycyny estetycznej.
Przede wszystkim, jeśli mogę już nadmienić odnośnie pani Karoliny Kopeć-Pyciarz, to przede wszystkim mój wybór był bardzo świadomy, dlatego że jest to lekarka, która chociażby sama swoim wyglądem jest taką wizytówką tego, co dla niej jest istotne.
Zaleciłabyś właśnie dziewczynom młodym, z młodymi cerami, które dopiero zastanawiają się nad tym, czy rozpocząć swoją przygodę z kosmetologią, z medycyną estetyczną.
Na pewno bardzo ważnym krokiem jest oczyszczanie, ponieważ bardzo dużo młodych dziewczyn zapomina o oczyszczaniu, a to jest bardzo ważne, ponieważ skóra musi się regenerować. Dlaczego Skin Spa? Na pewno za ogromną ofertę ekskluzywnych i świetnych um, kosmetyków, których nie znajdziemy w żadnej innej drogerii. Genialni profesjonaliści, także naprawdę super.
Czyli polecasz?
Oczywiście, z całego serca polecam.